Cześć, z tej strony Konrad, oglądacie Klocki Kanał, witam w moim kolejnym filmie poświęconym LEGO Batman The Movie. Dzisiaj omówię dla Was zestaw 70911 zatytułowany The Penguin Arctic Roller. Zestaw ten składa się z 305 elementów oraz dwóch minifigurek, a kupiłem go na Allegro za 170 zł. Zapraszam do oglądania. Recenzję rozpoczynam od pokazania Wam głównego bohatera tego zestawu, czyli Batmana. Figurka ta jest w zasadzie taka sama jak Batman z zestawu z Batmobilem. W tamtej recenzji już tą figurkę dla Was omówiłem, więc powiem tylko, że nie zmieniłem zdania na jej temat i minifig ten wciąż mi się podoba. Wciąż uważam, że ma fajny nadruk na torsie, fajnie wykonany pas z akcesoriami, a także świetnie wyglądającą pelerynkę oraz maskę. W tym zestawie Batmana wyposażono w dwa batarangi, no i ma on dwa wyrazy twarzy. Taki oraz taki. A tutaj mamy Oswalda Chesterfielda Cobblepota, czyli pingwina. Podobnie jak w przypadku figurki Batmana, także i tutaj mamy bardzo wysoką jakość oraz dokładność wykonania. Pingwin ma charakterystyczną zielonkawą skórę, bardzo ładny nadruk na torsie, a także świetnie wykonane dodatki w postaci białego futra na ramionach, parasola oraz cylindra. Minifig ten jest naprawdę super i jest to jedna z lepszych minifigurek przedstawiających Super Łotrów w moich klockowych, figurkowych zbiorach. Złożony pojazd pingwina prezentuje się tak. Z takich podstawowych danych podam Wam tylko tyle, że finalnie jego długość wynosi około 24 cm. Samochód jest szeroki na 7,5 cm oraz wysoki na 7 cm. Całość składałem około 40 minut, a do przyklejenia w tym zestawie jest 8 naklejek. Nie jest to dużo, co bardzo mnie cieszy. Myślę, że samochód ten jest stylizowany na klasyczne limuzyny, jakimi jeździli gangsterzy w latach 20. oraz 30. Nie ukrywam, że bardzo mi się ta stylistyka podoba, bo nie przypominam sobie, żeby LEGO do tej pory w którymś ze swoich zestawów wydało jakiś samochód tego typu, a ja bardzo lubię, kiedy LEGO karmi mnie nowymi modelami.
Podoba mi się tutaj sposób, w jaki odtworzono nadwozie tego samochodu. Świetnie w tym celu sprawdziły się te wszystkie elementy gładkie i zaokrąglone, ale chyba największe wrażenie robi ten klocek, który imituje te duże błotniki. To jest chyba nowość w ofercie LEGO, nie widziałem jeszcze nigdzie takiego elementu, a naprawdę świetnie się on prezentuje i ja od razu go polubiłem. Poza tym podoba mi się również kolorystyka tego modelu. Jest ona utrzymana w takiej kolorystyce typowo pingwiniej, czyli mamy tutaj kolory biel, czerń oraz taki złotawy, pomarańczowy. Wygląda to naprawdę fajnie. Z przodu znajdziemy masę przeróżnych świateł oraz światełek. Mamy tu również zderzak, a także tablicę rejestracyjną. W przedniej części maski wbudowano taką oto pingwinią główkę. Bardzo fajny smaczek dodany do tego modelu. Po bokach pojazdu znajdziemy jakieś elementy od układu wydechowego. Mamy tutaj również lusterka, a także jakieś pociski rakietowe w kształcie ryby, które w swojej głowicy mają jakiś świder. Auto identycznie wygląda po drugiej stronie. Natomiast z tyłu znajdziemy zderzak, tablicę rejestracyjną, a także jakieś światełka tylne. Jeśli chodzi o funkcje specjalne tego modelu, no to oczywiście samochód prowadzi pingwin, więc nie może być tak, żebyśmy sobie z tego samochodu nie postrzelali. Pociski znajdują się tutaj, a strzelamy z nich naciskając na ten oto przycisk. Pociski wystrzeliwują oba naraz i mają całkiem spory zasięg. Dostęp do kabiny kierowcy uzyskujemy, zdejmując dach. W środku widzimy pingwina, kierownicę, a także panel z prędkościomierzem. Z tyłu pojazdu możemy sobie jeszcze otworzyć bagażnik. Powiem Wam szczerze, że nie mam do czego się przyczepić, jeśli chodzi o ten model, ale nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił, więc otwórzmy sobie jeszcze raz bagażnik i wyciągnijmy to, co jest w środku.
Bo jest to naprawdę badziewie. Wydaje mi się, że jest to jakiś skuter wodny, na którym pingwin ucieka przed Batmanem. Mi się ten model w ogóle nie podoba. Mamy tutaj zlepek kilku połączonych ze sobą klocków. Wygląda to mega tandetnie. Dla mnie jest to gówno. Zresztą napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego modelu. Ja uważam, że zamiast tego skutera wodnego byłoby znacznie lepiej, gdyby w bagażniku znalazło się jakieś koło zapasowe albo jakieś akcesoria dla pingwina. I to chyba tyle, co miałem powiedzieć na temat tego modelu. Czas na podsumowanie tej recenzji. Zestaw 70911 spełnił moje oczekiwania. Model główny jest bardzo ładny, ma ciekawą konstrukcję i będzie się świetnie prezentował na półce obok innych pojazdów z serii LEGO Batman The Movie. Do tego dostałem kolejnego Batmana, a także rewelacyjną figurkę pingwina, który zasili niezbyt liczne u mnie szeregi moich klockowych superłotrów. Ostatecznie przymykam oko na gówniany skuter wodny, który znalazłem w bagażniku i ostatecznie oceniam ten secik na 8 na 10 punktów. Na dziś to już wszystko. Przypominam o udostępnianiu wszystkich moich filmów. Trzymajcie się, cześć!